Zaraz opowiem Ci o samochodzie, który ma nawet siedemset sześćdziesiąt jeden koni mechanicznych, generuje moment obrotowy do tysiąca pięćdziesięciu niutonometrów i przyspiesza do stu kilometrów na godzinę w dwie i osiem dziesiątych sekundy. I nie mówimy tu o bolidzie czy lekkim aucie sportowym, tylko o pięciometrowym kolosie, który waży dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt pięć kilogramów. Jeżeli Ci się spodoba, to subskrybuj nasz kanał, nie zapominając o ikonie dzwonka, a potem napisz w komentarzu, czy wolisz samochody spalinowe czy elektryczne. Tym razem będzie dużo techniki, więc zapinamy pasy i jedziemy. Każde Porsche ma swoje D N A, które nie pozwala pomylić go z żadnym innym samochodem. Wystarczy spojrzenie na nisko opadającą maskę i okrągłe reflektory w stylu dziewięćset jedenaście i już wiemy, że to Porsche. A w zasadzie wiedzieliśmy, bo Taycan, mimo typowej dla marki obniżającej się maski, ma z przodu zupełnie nowy i dość zaskakujący kształt. Trzeba wcześniej zobaczyć ten samochód na stronie internetowej lub w katalogu, żeby na ulicy rozpoznać go jako Porsche. Z przodu, bo z tyłu nie będzie z tym najmniejszego problemu. W kabinie jest już totalnie rewolucyjnie, bo projektanci zastąpili wszystko, co się tylko dało, wyświetlaczami i elementami dotykowymi. Nie jesteśmy fanami wymuszania wszystko dotykowej obsługi samochodu, ale trzeba przyznać, że jeżeli ktoś ocenia nowoczesność auta po powierzchni ekranów, to Porsche Taycan objawi mu się jako ultranowoczesny pojazd. Ale przecież główny konkurent, którym na dziś jest Tesla, też ma wszystko dotykowe, więc Porsche nie może być gorsze. Oprócz wyświetlacza centralnego o przekątnej dziesięć i dziewięć dziesiątych cala można zamówić także opcjonalny wyświetlacz dla pasażera za cztery tysiące czterysta trzydzieści dziewięć złotych. Ogólnie na liście opcji znajdziecie wiele pozycji i to zarówno tych praktycznych i funkcjonalnych, jak i takich, które mają zaspokoić ego i próżność nabywcy. Oprócz foteli z funkcją masażu za osiem tysięcy siedemset dwadzieścia trzy złote można sobie zamówić na przykład pasy bezpieczeństwa w kolorze truflowego brązu za dwa tysiące sto szesnaście złotych. W porównaniu z ceną całego samochodu, która w przypadku Porsche Taycana Turbo S sięga siedmiuset dziewięćdziesięciu tysięcy złotych plus przynajmniej czterech tysięcy sześciuset dziewięćdziesięciu ośmiu złotych, które trzeba dołożyć na ładowarkę, to w zasadzie grosze. W ramach makijażu można jeszcze dodać specjalny lakier o kolorze karminowej czerwieni za dziesięć tysięcy trzysta dwadzieścia trzy złote, co stanowi nieco ponad jeden procent ceny auta, czyli w zasadzie prawie nic. Gdyby ktoś jeszcze zechciał zamienić dwudziestojednocalowe felgi na inne o tym samym rozmiarze, ale innym wzorze i wykonaniu, na przykład kute i frezowane felgi z lekkich stopów z karbonowymi kierownicami powietrza, zapłaci siedemnaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt dziewięć złotych. Pompa ciepła, wykorzystująca ciepło resztkowe układu napędowego, to jedynie trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt pięć złotych. Ale zajmijmy się wreszcie czymś ciekawszym od cen. Skóry barwionej wyciągiem z liści oliwnych i wykładziny podłogowej pochodzącej z recyklingu sieci rybackich. Taycan ma najniższy współczynnik oporu powietrza ze wszystkich obecnie produkowanych modeli Porsche. Wynosi on zaledwie zero przecinek dwadzieścia dwa w najbardziej opływowej wersji samochodu. Z jednej strony nie jest to duża sztuka, bo auto elektryczne wydziela mniej ciepła podczas jazdy i nie musi mieć tak dużo otworów do ochłodzenia podzespołów jak samochód spalinowy, ale z drugiej strony mamy tu przecież do czynienia z agresywnie narysowanym nadwoziem i ogromnymi kołami, bo z przodu mamy dwieście sześćdziesiąt pięć na trzydzieści pięć Z R dwadzieścia jeden, a z tyłu trzysta pięć na trzydzieści Z R dwadzieścia jeden. No dobrze, tak ogumiona wersja Turbo S ma współczynnik oporu powietrza zero przecinek dwadzieścia pięć, ale to i tak świetny wynik. Taycan ma ponadto aktywne przesłony wlotów powietrza z przodu oraz ruchomy spoiler z tyłu. Dodatkowo zawieszenie pneumatyczne ogranicza powierzchnię czołową auta względem drogi, obniżając ognistego elektryka przy wysokich prędkościach jazdy. Porsche Taycan to pierwsze seryjnie produkowane auto z pokładową instalacją elektryczną wysokiej mocy o napięciu osiemset woltów zamiast typowych dla aut elektrycznych czterysta woltów. Po co? To bardzo proste, ponieważ moc wynika z pomnożenia napięcia przez natężenie prądu. To podwajając napięcie obniżamy dwukrotnie natężenie prądu w elektryce i elektronice mocy. Zróbmy teraz ekspresowe obliczenia, żeby uzmysłowić Ci, jak ogromne obciążenia wchodzą tutaj w grę. Kiedy podzielimy maksymalną moc szczytową, która wynosi w przypadku Taycana Turbo S aż pięćset sześćdziesiąt tysięcy watów przez osiemset woltów, otrzymamy imponującą wartość siedmiuset amperów. To naprawdę dużo, ale w przypadku instalacji czterystowoltowej byłoby to nawet dwa razy więcej. Oczywiście elektronika mocy została zaprojektowana z ogromną rezerwą, bo mamy do czynienia z samochodem sportowym, który musi dobrze znosić pracę pod dużym obciążeniem. To dlatego sam inwerter przedniego silnika Taycana Turbo S, a tylny motor ma przecież drugi, jest w stanie znieść prąd o natężeniu aż sześciuset amperów.
W przypadku Taycana Turbo jest to trzysta amperów, czyli jeżeli będę kiedyś bogata i zdecyduję się na zakup tego modelu, to z pewnością wybiorę Turbo S. I może założę mobilną szkołę elektrotechniki. Co to takiego ten inwerter i do czego służy? Nie wnikając w szczegóły konstrukcyjne, jest to w miarę proste. Akumulator Taycana dostarcza prądu stałego, a do zasilenia silników synchronicznych wykorzystujących wirujące pole magnetyczne niezbędny jest prąd przemienny. Co więcej, jego częstotliwość musi być proporcjonalna do prędkości obrotowej silnika, jaką chcemy uzyskać. Taką cudowną przemianą prądu ze stałego w zmienny zajmują się właśnie inwertery zamontowane przy silnikach Porsche. Podczas hamowania z odzyskaniem energii jest odwrotnie, bo inwertery zamieniają prąd przemienny płynący z silników w stały do ładowania akumulatora. Inwertery zamontowane w Porsche mają sprawność na poziomie dziewięćdziesięciu ośmiu procent. Wróćmy teraz na chwilę do amperologii. Dlaczego natężenie prądu jest takie ważne i tak bardzo wpływa na konstrukcję auta elektrycznego? Po pierwsze, większe natężenie prądu wymaga przewodów elektrycznych o większych przekrojach, a miedź jest droga. Po drugie, również elektronika sterująca lepiej sobie radzi z wysokim napięciem niż z wysokim natężeniem prądu. A to już jest ważne dla kierowców, którzy są fanami sportowej jazdy torowej. Taycan tym różni się od Tesli, że po jednym przyspieszeniu z pełną mocą nie musi odpoczywać, żeby schłodzić baterię i elektronikę mocy, tylko może go katować wielokrotnie bez spadku mocy, aż do rozładowania baterii. Mamy więc nowy parametr użytkowy, który powinien być oceniany w elektrycznych autach sportowych. Wyższe napięcie w instalacji Taycana umożliwia także ładowanie z wyższą mocą, ale do tego jeszcze wrócimy. A teraz opowiedzmy sobie coś o baterii. Maksymalna pojemność największej baterii dostępnej w Taycanie wynosi dziewięćdziesiąt trzy i cztery dziesiąte kilowatogodziny, ale jest to tak zwana moc brutto, czyli faktyczna maksymalna pojemność ogniw. Aby chronić akumulatory przed przegrzaniem podczas ładowania i przedłużyć ich żywotność, pozostawia się rezerwę. To obniża ilość energii, jaką faktycznie można pozyskać z naładowanego akumulatora. W przypadku Taycana z dziewięćdziesięciu trzech i czterech dziesiątych kilowatogodziny brutto zostaje do dyspozycji osiemdziesiąt trzy i siedem dziesiątych kilowatogodziny netto. Bateria akumulatorów Porsche, choć umieszczona pod podłogą, nie jest monolitem, tylko zestawem ogniw rozmieszczonym tak, żeby pasażerowie siedzący z tyłu mogli trzymać stopę na faktycznej podłodze auta, czyli najniżej jak się tylko da, a nie na akumulatorach. To pozwoliło obniżyć usytuowanie tylnej kanapy i zachować niską sylwetkę auta sportowego mimo umieszczenia akumulatorów pod podłogą samochodu. Jeżeli weźmiemy pod uwagę fakt, że Porsche wcale nie planowało tak rychłego przejścia na napęd elektryczny, jednak przyparte do muru przez Teslę musiało wyciągnąć Taycana z kapelusza w rekordowo krótkim czasie, to całe auto imponuje finezją i pomysłowością, a także technologią, którą niemiecki producent opanował niespodziewanie szybko i sprawnie. Wszystkie dostępne obecnie na rynku Taycany mają napęd na cztery koła, dzięki dwóm silnikom elektrycznym, po jednym na każdą oś samochodu.
Ciekawostką jest zastosowanie na tylnej osi dwubiegowej skrzyni automatycznej, która ma bardzo agresywny pierwszy bieg, wystarczający do osiągnięcia około stu kilometrów na godzinę, i drugi, który ma identyczne przełożenie jak przekładnia przedniego silnika. Mimo iż oba silniki mają różną moc i momenty obrotowe, zastosowanie identycznych przełożeń w pewnym stopniu upraszcza sterowanie i pozwala zapewne skuteczniej poradzić sobie z hałasem, bo jest on generowany na podobnych częstotliwościach, ale to raczej nie ma większego znaczenia, bo silniki elektryczne podczas jazdy są praktycznie niesłyszalne. Jeżeli komuś brakuje wrażeń akustycznych, to może sobie nastawić z głośników w kabinie symulowany dźwięk, który najtrafniej określić można jako przelatujące U F O. Ale oddajemy teraz głos technice i zastanówmy się, po co Taycanowi przekładnia, skoro żaden producent mocnych aut elektrycznych jej nie stosuje. Odpowiedź jest nieco skomplikowana, ale postaram się udzielić jej w możliwie najprostszy sposób. Otóż większość silników elektrycznych, jakie znajdziemy w autach, pracuje wedle charakterystyki stałej mocy. To oznacza, że jak tylko silnik ruszy, to niezależnie od obrotów, aż do granicy bezpiecznych obrotów roboczych, moc silnika pozostaje mniej więcej stała. Skoro moc jest stała, a obroty rosną, to moment obrotowy musi spadać wraz ze wzrostem obrotów. A skoro jest stała, to przełożenie nie ma znaczenia, bo jeżeli je zwiększymy, na przykład dwukrotnie, to obroty silnika wzrosną, ale moc na kołach niekoniecznie, bo silnik wygeneruje dwukrotnie niższy moment obrotowy. Wyobraź sobie na moment taki cud, że twoje auto ma takie samo przyspieszenie na pierwszym i drugim biegu. Wiem, że to brzmi niedorzecznie, ale w elektryku tak by właśnie było. Po co więc Porsche dwa biegi i dlaczego akurat z tyłu? Między innymi po to, że trzeba jeszcze wziąć pod uwagę sytuację, w której obciążenie układów elektrycznych jest największe, czyli moment ruszania z miejsca. Przez ten krótki moment, przez ułamek sekundy, natężenie prądu w obwodzie silników osiąga kosmiczne wartości. W efekcie, przy bardzo niskich obrotach, silnik elektryczny może nie osiągać maksymalnego ciągu, bo elektronika mocy by tego nie wytrzymała. W dodatku rozruch nie jest najmocniejszą stroną silników synchronicznych. Wtedy z pomocą przychodzi dodatkowy bieg w tylnej przekładni Taycana, który zwiększa przełożenie i podwyższa obroty silnika. Jednocześnie w chwili ruszania z miejsca można uzyskać wysoki moment obrotowy na kołach przy niższym natężeniu prądu. A dlaczego ta dwubiegowa przekładnia znalazła się akurat z tyłu? Dlatego, że podczas przyspieszenia tylna oś ulega dociążeniu, a przednia odciążeniu i tylne koła są w stanie przenieść znacznie większą siłę napędową niż przednie. I dlatego Porsche postanowiło zwiększyć moment napędowy na tylnej osi, stosując dodatkowe przełożenie dla niskich prędkości jazdy. Dwubiegową przekładnię planetarną zintegrowano sprytnie z tylnym mechanizmem różnicowym. Na pierwszym biegu do jednego obrotu koła samochodu potrzeba piętnastu obrotów silnika, a na drugim już tylko ośmiu.
Pierwszy bieg wykorzystywany jest głównie w trybach Sport i Sport Plus. Maksymalny moment obrotowy na kołach, do którego przyznaje się Porsche, ma wynosić dwanaście tysięcy newtonometrów. Tylny mechanizm różnicowy ma blokadę, więc przy sprzyjających warunkach Taycan powinien umieć stabilnie driftować. Daliście radę? To super, ale jeżeli tej techniki jest za dużo lub za mało, to napiszcie o tym w komentarzach. A teraz kładziemy do pieca. Oba silniki Taycana to synchroniczne maszyny elektryczne z magnesami trwałymi. Zapewniają one wysoką gęstość mocy, którą można obliczyć, dzieląc moc mierzoną w kilowatach przez objętość silnika mierzoną w litrach. Im wyższa gęstość mocy w konkretnym samochodzie, tym jego silnik lub silniki będą mniejsze. Inżynierowie Porsche są także dumni na przykład z tego, że uzwojenia silników nie są typowo okrągłe, tylko mają przekrój bardziej kwadratowy. Dzięki temu rozwiązaniu wypełnienie cewek miedzią wzrasta z typowych czterdziestu pięciu do prawie siedemdziesięciu procent. Silniki mimo swojej potęgi są naprawdę filigranowe. Przedni ma długość szesnastu i średnicę dziewiętnastu centymetrów, a tylny odpowiednio dwadzieścia jeden i dwadzieścia cztery i pół centymetra. Według Porsche oba silniki mają najwyższą gęstość mocy ze wszystkich napędów elektrycznych dostępnych na rynku. Te wszystkie triki są zapewne cenne, ale to Tesla Model S w najmocniejszej wersji ma większe zasięgi. Speców z Porsche to jednak nie wzrusza, bo podkreślają oni wprost, że priorytetami przy projektowaniu Taycana nie była ekonomika jazdy i zasięgi, tylko dynamika przyspieszenia, prowadzenie i wytrzymałość napędu na wysokie obciążenia podczas ostrej jazdy, a przede wszystkim powtarzalność osiągów mimo katowania auta. Efekt? Pierwsze sześćdziesiąt mil na godzinę w dwie i sześć dziesiątych sekundy. Pierwsze sto kilometrów na godzinę w dwie i osiem dziesiątych sekundy. Od zera do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę w sześć i trzy dziesiąte sekundy, a od zera do dwustu kilometrów na godzinę w dziewięć i osiem dziesiątych sekundy. Ćwierć mili w dziesięć i osiem dziesiątych sekundy. Prędkość maksymalna to aż dwieście sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Zasięg według cyklu pomiarowego W L T P wynosi od trzystu osiemdziesięciu ośmiu do czterystu dwunastu kilometrów. Takie cuda potrafi Porsche Taycan Turbo S. A teraz będzie jeszcze ciekawiej, bo przejdziemy do czasów ładowania. Przy wykorzystaniu ładowania prądem przemiennym z maksymalną mocą jedenastu kilowatów pełne naładowanie rozładowanego akumulatora zabiera ślamazarne dziewięć godzin. To raczej opcja nocna. Jeżeli znajdziemy ładowarkę stałoprądową o mocy pięćdziesięciu kilowatów, to powiększenie zasięgu rozładowanego Taycana o sto kilometrów zajmie około pół godziny, a doładowania od pięciu do osiemdziesięciu procent naładowania zajmie dziewięćdziesiąt trzy minuty. To ciągle sporo. Zabawa zaczyna się wtedy, kiedy jakimś cudem trafimy na jedną z istniejącej jeszcze głównie w planach sieci ładowarek o kosmicznej mocy dwustu siedemdziesięciu kilowatów.
Jak podłączycie do niej Porsche, to obciąży ono sieć elektryczną tak jak trzysta mieszkań, więc jeżeli takich stanowisk ładowania ma być więcej na jednym parkingu, to trzeba tam będzie położyć kable elektryczne o grubości rur kanalizacyjnych. I teraz uwaga! Doładowanie auta energią wystarczającą na przejechanie kolejnych stu kilometrów według cyklu W L T P zajmuje pięć i pół minuty, a naładowanie akumulatora od pięciu do osiemdziesięciu procent naładowania zajmuje dwadzieścia dwie minuty, czyli tyle, ile trzeba, aby wypić kawę w barze. Moc mocą, ale nie na wiele by się ona przydała, gdyby podwozie nie potrafiło jej okiełznać w cywilizowany sposób. Dlatego do pracy zaprzęgnięto wszelkie dostępne w fabryce systemy wspierające. I teraz będziemy musieli wpiąć w opowieść trochę angielszczyzny. Nie przepadamy za takimi makaronizmami, ale inaczej się nie da. I tak, system kontroli układu jezdnego obejmują adaptacyjne zawieszenia pneumatyczne z trzykomorowymi elementami przy każdym kole wraz z elektronicznie sterowanymi amortyzatorami P A S M, czyli Porsche Active Suspension Management. Chociaż samochód, który najcięższy element, akumulator, trzyma nisko pod podłogą, z natury niespecjalnie chce się przechylać na zakrętach. To i tak postanowiono te przechyły jeszcze bardziej zminimalizować, stosując elektromechaniczne stabilizatory P D C C Sport, czyli Porsche Dynamic Chassis Control. Napęd na cztery koła wraz z systemem rekuperacji opracowano specjalnie dla Taycana. Producent obiecuje, że maksymalna moc rekuperacji wynosi aż dwieście sześćdziesiąt pięć kilowatów, czyli trzysta sześćdziesiąt koni mechanicznych, co pozwala realizować nawet dziewięćdziesiąt procent hamowania czysto elektrycznie, ładując akumulatory bez aktywowania hydraulicznego układu hamulcowego. Maksymalne opóźnienie realizowane przez rekuperację to trzy i osiem dziesiątych metra na sekundę do kwadratu. Co ciekawe, hamowanie silnikiem jest aktywowane dopiero po naciśnięciu na pedał hamulca, a to oznacza, że po puszczeniu gazu nie ma tutaj hamowania silnikiem, tylko auto jedzie luzem. Wszystko to podpowiada, że elektryczne Porsche powinno mieć na tle rywali fantastyczne zasięgi, ale to niestety nieprawda. Taycan został zaprojektowany od zera jako auto czysto elektryczne. Nie jest więc adaptacją samochodu spalinowego pod nowe źródło napędu. Inżynierowie mieli dużą swobodę, żeby zaprojektować maksymalnie drapieżnie jeżdżący pojazd. Charakterystycznym elementem platformy Taycana jest integracja aluminiowej obudowy baterii podpodłogowej ze strukturą nośną nadwozia, z którym łączy ją dwadzieścia osiem śrub. W pełni ocynkowane nadwozie wykorzystuje stal oraz aluminium. W kabinie Taycana Turbo S na pewno nie będzie biedy, bo standardowe wyposażenie obejmuje na przykład sportowe fotele adaptacyjne, regulowane elektrycznie w osiemnastu kierunkach, skrętną tylną oś, pakiet Sport Chrono oraz symulator dźwięku nadlatującego U F O o nazwie Porsche Electric Sport Sound.
Poniżej Turbo S mamy Taycana Turbo, a w nim matrycowe reflektory L E D, dwustrefową klimatyzację, skórzaną tapicerkę oraz fotele komfortowo regulowane elektrycznie w czternastu kierunkach. Multimedia sterowane głosowo są standardem wszystkich wersji, a aktywuje się je hasłem Hej Porsche. To ja zapytam, hej Porsche, co będzie, jeżeli teraz zainwestuję w Taycana Turbo S siedemset dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, a na przykład za rok ktoś wymyśli nowy rodzaj akumulatorów o trzykrotnie wyższej gęstości mocy i niższej cenie, co spowoduje, że moc bardzo potanieje? I nawet tani kompaktowy elektryk będzie miał sześćset koni za jedną dziesiątą ceny Porsche. Wtedy zapewne Porsche, żeby się wyróżnić, będzie musiało wyprodukować auto o mocy lokomotywy elektrycznej, a Taycan, którego teraz oglądacie, stanie się niegroźnym małym żuczkiem. Że to niby niedorzeczne? Tak? To przypomnijcie sobie na przykład popularne auta G T I z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku. Golfowi jeden osiem G T I wystarczyło kiedyś sto piętnaście koni mechanicznych. Aż nadeszło turbo i zrobiło się powszechnie dostępne. sto piętnaście koni ma teraz litrowe Polo. Golf R ma ich trzysta, a Mercedes A M G A czterdzieści pięć ma ich czterysta dwadzieścia jeden. Taycan jest dziś królem sceny. Pytanie tylko, jak długo? Napiszcie nam w komentarzach, czy na sportowe auto wybralibyście elektryka, czy samochód spalinowy. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia!